tvpodkarpacie.pl.
Na minionej sesji Rady Powiatu Leskiego rozgorzała dyskusja na temat obecnego przewodniczącego Rady, który ma na koncie warunkowe umorzenie postępowania karnego, co zgodnie z literą prawa powinno oznaczać niemożność sprawowania mandatu. W związku z tym stosowne pismo do Urzędu Wojewódzkiego złożyła grupa 7 radnych.
Pytanie dotyczy odpowiedzi do pani wojewody w sprawie pana przewodniczącego. Czy otrzymaliście państwo odpowiedź, a jeżeli tak, to czy moglibyśmy zostać z nią zapoznani?
Organ nadzoru podtrzymuje swoje stanowisko, iż prawomocny wyrok warunkowo umarzający postępowanie karne wobec przewodniczącego Rady Powiatu w Lesku pana Krajewskiego obliguje Radę Powiatu do podjęcia uchwały w przedmiocie wygaśnięcia mandatu radnego.
W tym samym piśmie znalazł się zapis, który obrady zamienił w wojnę podjazdową.
W związku z powyższym proszę o poinformowanie o planowanych działaniach Rady Powiatu w przedmiocie podjęcia uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego i w podpisie z położenia wojewody podkarpackiego Janusz Olech, dyrektor generalny urzędu.
Chciałem zapytać, dlaczego radni nie otrzymują tego typu pisma, skoro jest do wiadomości pana starosty i rady, pisze pani wojewoda. Rady. A my dowiadujemy się z bardzo dużym opóźnieniem o tym, a tak naprawdę powinniśmy być tutaj informowani na bieżąco, bo dotyczy to nas.
Pismo wpłynęło do Rady.
No.
Ale to nie znaczy, że pan ma dostać to pismo do ręki.
Nie, to jest kolejna pana interpretacja.
Jest kolejny dowód na to, jak traktuje się radnych akurat siedzących z tej strony. Dziękuję.
Pan Janusz Olech uznał, że należy informować radnych, to ma dostęp do pewnej informacji i mógłby zaadresować do klubu, który złożył doniesienie. Mógłby każdego radnego imiennie poinformować o sprawie. Pismo zostało skierowane do Rady, jest w siedzibie Rady, każdy z Was może przyjść i zapoznać się z tym pismem. Natomiast ani przewodniczący, ani starosta, ani wiceprzewodniczący Rady nie ma obowiązku kopiowania tego pisma i przesyłania Wam do wiadomości.
Dobry obyczaj każe poinformować radę i radnych o tym. Pan dyrektor Olech musi się i tak użerać z infantylnymi odpowiedziami i pewnie śmieje się w kułak, czytając te pisma. I nie będzie wysyłał każdemu z radnych odpowiedzi osobno.
Na pismo Urzędu Wojewódzkiego odpowiedział starosta leski, a oto fragment argumentacji, jaką się kierował.
Informacja o wyroku warunkowo umarzającym postępowanie karne przeciwko radnemu Franciszkowi Krajewskiemu powinna zostać zweryfikowana wiarygodną informacją z Krajowego Rejestru Krajowego. Celowym jest skierowanie stosownego zapytania do rejestru. Jednocześnie zawiadamiam, że takie zapytanie zostanie skierowane niezwłocznie po wyborze wiceprzewodniczącego Rady.
Uprzedni wybór wiceprzewodniczącego Rady wydaje się o tyle uzasadniony, że w opisanym stanie faktycznym pozwoli uniknąć sytuacji, w której pan Franciszek Krajewski jako przewodniczący Rady procedowałby nad wnioskiem bezpośrednio go dotyczącym. Równocześnie pan Franciszek Krajewski poinformował mnie, że zamierza złożyć do sądu wniosek o wznowienie postępowania w swojej sprawie w podpisie starosta Marek Pańko.
Odniesienie się do wyboru wiceprzewodniczącego Rady wynika z faktu, że do tej pory na tym stanowisku był wakat, ale ta argumentacja zdaniem opozycji jest co najmniej śmieszna.
Oczywiście pan starosta podpisuje te pisma za siebie i całe szczęście, że nie za radę, bo one są bardzo takie infantylne i nieporadne, panie starosto. Ale rozumiem, że po prostu trzeba bronić pewnych rzeczy i za wszelką cenę to robić wbrew obowiązującemu prawu, interpretacji tego prawa, wbrew logice i zdrowemu rozsądkowi. No bo tak pan postępuje w tej chwili, tłumacząc urzędowi wojewódzkiemu, że prawo jest inne.
Od początku Rady, od początku istnienia Rady zaczęło się od donoszenia.
Naprawdę kiepskim.
Tak zaczęła się nasza współpraca, panie radny. I tak trwa do tej pory cały czas.
Ale
Non stop, to jest największy problem w powiecie. Niemożliwy.
to nie jest problem, nie.
Proszę bardzo, była dyskusja na temat kredytu.
Ale
Czemu nie przedstawilibyście jakiegoś wniosku?
Myślę, że za tym kryje się jakiś agent.
Tylko macie jeden wniosek, jeden wielki problem w powiecie.
Dobrze, proszę, zabieram głos.
Ta kłótnia, która zakończyła dyskusję w kwestii przewodniczącego Rady, pokazuje prawdziwy obraz polskiej sceny samorządowej. Tutaj stwierdzenie z kultowego polskiego filmu Sami swoi, sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie, nabiera szerszego sensu.
tvpodkarpacie.pl.